Szukać czy dać się znaleźć? Przy tym pytaniu być albo nie być to jest jakiś pikuś, bo oczywiście, że być. Ale szukać czy dać się znaleźć? Na to pytanie odpowiedź wcale nie jest taka prosta. I na ten temat będzie dzisiejszy odcinek. Nie wiem jak Wy, ale ja bardzo często jak spotykam kogoś, kto jest w udanym związku, w udanym małżeństwie, jako że sama jeszcze szukam tej swojej połówki, to często podpytuję się, w jaki sposób, w jakich okolicznościach ta osoba poznała tę swoją połówkę. I słuchajcie, te strategie są naprawdę bardzo różne. Z takich najciekawszych historii, słuchajcie, przypomina mi się jedna taka właśnie sytuacja, gdzie dziewczyna po rozstaniu, jak już ogarnęła się, można powiedzieć, i była gotowa pójść do przodu, była bardzo mocno zdeterminowana właśnie, żeby kogoś znaleźć, czyli powzięła strategię szukam, założyła sobie konto randkowe i po prostu umawiała się praktycznie codziennie na dole w kawiarni na szybką kawę z kolejnymi kandydatami. No i udało się. Po wielu, wielu, wielu próbach ona się nie poddawała, znalazła takiego, z którym się dogadała, no i wyszło. Inna, słuchajcie, historia, to jest jedna z takich historii chyba, które najbardziej mi się podobają, to jest historia mojej bardzo, bardzo dobrej koleżanki, gdzie siedząc w domu, słuchajcie, nawet nie musiała nigdzie się ruszyć, zadzwoniła do niej przyjaciółka z imprezy i mówi: kochana, znalazłam Ci męża. I słuchajcie, no doprowadziła faktycznie do tego, że oni ze sobą pogadali, przekazała jej słuchawkę od słowa do słowa, słuchajcie, i no i tak się złożyło, że faktycznie poszli na randkę, zaczęli się spotykać i obecnie są szczęśliwym małżeństwem i mają dzieci. Często się też mówi o takiej trzeciej strategii, czyli ani szukać, ani dać się znaleźć, tylko po prostu odpuścić, nie? I często się powtarza, że ludzie szukali, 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 a w momencie, kiedy już właśnie tak odpuścili, co ma być, to będzie, to w tym momencie niespodziewanie na ich drodze stanęła ta właściwa osoba. Także słuchajcie, sprawa nie jest wcale taka prosta. I właśnie zastanawiając się na ten temat, czy szukać, czy dać się znaleźć, zadam również Wam to pytanie na moim Instagramie w relacji. I chciałabym podzielić się tutaj w tym odcinku najciekawszymi według mnie odpowiedziami. Jedna dziewczyna napisała: szukałam, szukałam, aż w końcu nas zeswatano. Także fajnie, też i takie historie, jak widać, się zdarzają. Działa Ci szukać, ale przy tym nie być oczywiście natarczywą czy natrętną. Balans musi być. I oczywiście tak właśnie jest, że nawet jeżeli szukamy, no to nie można nic na siłę, nie? I wówczas bylibyśmy postrzegani jako taki desperat, także tego nie chcemy. I tu przypominam oczywiście o tym, że jest odcinek na ten temat, jak nie być desperatem i warto go sobie, słuchajcie, obejrzeć. Także jeżeli jeszcze nie widzieliście, to tutaj Wam oczywiście podczepię.
Kolejna odpowiedź, o, to jest mój hit. Szukać, ale w taki sposób, żeby facet myślał, że to on jest zdobywca. <laughs> I to jest super. No pewnie w facetach faktycznie jest taki instynkt, że jak oni troszeczkę jednak muszą no, się postarać, zdobyć tą dziewczynę, to nie jest tak, że tam Ciebie chcę, dzień dobry, jestem cała Twoja, tylko mnie kochaj. Jak coś takiego zrobimy, to coś takiego bardzo często przez to no, nic dobrego nie wróży, prawda? Warto też, żeby wzajemnie dwie osoby musiały się o siebie troszeczkę starać, no i w mężczyznach ten instynkt huntera na pewno jest. O, jest jeszcze jedna super odpowiedź, słuchajcie, taka bardzo so special. Codziennie być kimś, w kim chciałoby się zakochać i robić swoje. No i to jest fantastyczne, dlatego że wówczas jak jakby staramy się po prostu żyć cały czas szczęśliwie, realizować siebie, to jesteśmy takim właśnie magnesem na ludzi. Przez to, że jesteśmy sobą, to mamy taką piękną energię i taką energię wysyłamy, która faktycznie przyciągnie odpowiednią osobę, nie? Czasami się śmieję, że często z różnymi rzeczami, prawda? Czekamy na to, żeby je realizować, aż będziemy w parze i wtedy to będziemy podróżować, wtedy to będziemy chodzić do teatru i to są takie rzeczy, które jakby są bardzo spójne z nami, które bardzo chcemy robić, które bardzo jakby są takie, no wiecie, no jakby po prostu są nami, tak? Teatr, na przykład ja uwielbiam teatr. Teatr to ja. Nie mogę czekać na to, aż pojawi się ktoś, z kim będę do tego teatru chodzić, tylko może muszę iść do tego teatru, na przykład, żeby tą osobę poznać. A przede wszystkim to muszę chodzić do teatru, żeby cały czas robić rzeczy, które mnie cieszą, nie? Żeby faktycznie być osobą, która i tak się spełnia, realizuje i faktycznie jest takim fajnym materiałem oczywiście na związek. Ale teraz, słuchajcie, przejdźmy sobie do rzeczy. Jeżeli chodzi o to właśnie szukać, bo cały czas jakby nie udzieliliśmy sobie tej odpowiedzi, nie? To szukać czy dać się znaleźć? Jaka jest na to pytanie odpowiedź? Ja myślę, że nie ma takiej jednej jednoznacznej odpowiedzi, niestety, ale myślę, że w każdym momencie życia my mamy taką strategię, która bardziej nam odpowiada, nie? Bo jak widzimy, te historie są różne i różnie się zaczynają, nie? Czyli czasami jest tak, że bardziej szukamy, czasami jest tak, że jednak faktycznie los nas czymś zaskoczy, a czasami to znajomi nas zaskoczą tym, że nam kogoś, słuchajcie, przyprowadzą, mówią, wy to powinniście się poznać. Ale na pewno jest tak, że największym barometrem, i to jest moja strategia, jest zawsze moje własne samopoczucie, nie? I są etapy w życiu, kiedy na przykład faktycznie, no, za dużo jakichś tam randek było takich, że nie mam ochoty iść na kolejne, troszkę się zmęczyłam i wtedy czasami nadchodzi taki czas, że myślę, odpuszczam, robię swoje, po prostu skupiam się na sobie, wymyślam sobie jakiś nowy projekt, jakiś nowy kurs, po prostu planuję nowe wyjazdy z przyjaciółmi i ja jakby wewnątrz tych decyzji czuję się okej. To nie znaczy, że ja przez ten czas w ogóle nie uśmiecham się do ludzi, nie uśmiecham się do mężczyzn, nie chcę z facetami rozmawiać, bo mnie denerwują i są beznadziejni. Nie, nie, nie. Ale wtedy na pewno jestem ogólnie, można powiedzieć, otwarta na siebie, na realizację siebie, na życie i na drugiego człowieka.
Są oczywiście też takie etapy i to się zdarza, na pewno też tak mieliście, że czasami mija jakiś czas, kiedy na przykład właśnie faktycznie skupiliśmy się na sobie, rodzinie, przyjaciołach naszych, na naszej pracy czasami i takich etapów również potrzebujemy, a czasami wtedy siadamy sobie i tak sobie podsumowujemy, kurczę, że minęło 6 miesięcy, 7 miesięcy, rok i w sumie przez ten rok za dużo rzeczy to się nie wydarzyło. I wtedy myślę, że warto zastanowić się, bo taka myśl jest już jakimś takim znakiem, nie? Że może faktycznie powinniśmy jakby specjalnie zaplanować takie aktywności, takie rzeczy, które będą szansą na spotkanie nowych osób. I może zamiast jechać na podróż samemu, może warto wejść na jakieś forum podróżnicze, tam często są ogłoszenia, że jakaś grupa szuka osoby do samochodu, żeby się podłączyć. Może warto wyszukać sobie jakiś wyjazd czy snowboardowy, czy po prostu wyjazd na wakacje, już taki, gdzie jest jakaś grupa ludzi, gdzie będę miała po prostu jakieś szanse, po prostu będę zmuszona przez okoliczności, żeby poznać nowe osoby. Czyli zacznę robić inne rzeczy, bo jak wiemy, to Einstein chyba powiedział, że tylko głupiec robiąc te same rzeczy myśli, że otrzyma inne rezultaty, nie? Czyli warto jest czasami, jak takie rzeczy się, takie etapy się zdarzają, że nic w sumie się nie wydarzyło specjalnego przez ten czas, to jest okej. Odświeżyć profil na jakimś serwisie randkowym, czy właśnie specjalnie poszukać, nie siedzieć zawsze w tej samej kawiarni, tylko pójść do innej, tak? Poszukać jakiegoś nowego wyjazdu, nowego kursu, porobić coś innego, tak? I w tym wszystkim myślę, że najważniejsza jest chyba jedna rzecz, właśnie działanie w taki sposób, który jest spójny z nami samymi. Dlatego, że w momencie, kiedy my się do niczego nie zmuszamy i reagujemy bardzo na nasz stan emocjonalny, to tak naprawdę przede wszystkim dbamy właśnie o to, żeby być osobą, która jest uśmiechnięta, realizuje się. I to chyba jest największą receptą na to, żeby być takim magnesem do ludzi. I jak myślę sobie o sytuacjach wszystkich, w których ja poznawałam kogoś, to niezależnie jakby faktycznie, czy to było tak, że to było przypadkiem, czy faktycznie na przykład poznałam kogoś przez jakiś serwis randkowy, to na pewno to, co robiłam wtedy, było ze mną spójne i byłam taką osobą, która jest radosna. I jak byłam jeszcze jakby, można powiedzieć, siedziałam w jakiejś przeszłości, nie byłam na etapie, to nie byłam na etapie. I można by tam się starać i klin klinem na siłę robić, ale i tak tego typu działania najczęściej do niczego nie prowadzą. To jest moje doświadczenie. I ostatnia taka moja rada, jak zawsze odcinek miał być krótki, a wychodzi strasznie długi, przepraszam Was za to, że ja taka gaduła jestem, trudno. To myślę, że w ogóle fajnie, jak właśnie tak się fajnie czujemy, to podchodzić do drugiego człowieka tak generalnie wszędzie, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, co robimy i zastanawiać się po prostu, Czym ta nasza relacja jest, w sensie co ja mam do dania tej osobie. I czasami jest tak, że jest osoba, dla której mamy po prostu dać danego dnia uśmiech i poprawić jej nastrój. Czasami jest tak, że okazuje się, że poznajemy, i to nie tyczy się tylko tej samej płci, tylko różnych płci. Czasami na przykład gdzieś poznajemy jakąś dziewczynę, jesteśmy na siłowni, jest inna dziewczyna, z którą zaczynamy gadać i na przykład się okazuje, że mamy w ogóle wspólne pasje i możemy również razem gdzieś tam sobie pojeździć na przykład na rowerach, czy wyjechać na weekend. I tak samo, słuchajcie, działa dokładnie z płcią przeciwną. Czyli poznajemy kogoś, to jest najfajniejsza według mnie strategia i zastanawiamy się, kim jest ta osoba, co ja mam tej osobie do dania. I fajnie jest właśnie być osobą, która jest na tyle szczęśliwa, że generalnie nie szuka na siłę tego, co może dostać, tylko co ma do dania danej osobie. I nie ma pretensji, jeżeli się okazuje, że w sumie to w tej relacji nic więcej niż właśnie jakieś takie miłe, grzecznościowa wymiana słów, czy uśmiech jakby tutaj w tej relacji nic dalej nie będzie. Tego typu jakby spotkania wtedy nie kończą się takim ogromnym zawodem. Także tak, to jest taka moja recepta, czyli generalnie samemu w sobie znaleźć szczęście, być radością i być taką osobą, która generalnie jest gotowa do dawania innym ludziom miłości i to w różnych formach. A później jak zdarzy się odpowiednia osoba, która potrzebuje tej takiej naszej damsko-męskiej miłości, no to właśnie wtedy zdarza się to, czego tak bardzo wszyscy szukamy i najczęściej jest faktycznie tak, że to się znajduje wtedy, kiedy odnajdujemy siebie. O! <laughs> Takie podsumowanie odcinka wyszło, którego w ogóle nie planowałam. No nic. Słuchajcie, buziakuję Was bardzo serdecznie. Jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze historie. Czyli podzielcie się najbardziej zaskakującymi Waszymi historiami oraz historiami może jakieś, które zasłyszeliście od znajomych, które właśnie są najbardziej takie zaskakujące. Ja uwielbiam tego typu właśnie love story. Słuchać i patrzeć na to, w jaki czasami właśnie fajny, zaskakujący sposób los nas obdarza tym, że kogoś ważnego, jak się okazuje, poznajemy. I to często daje bardzo fajną taką nadzieję. Pokazuje, że to faktycznie nie jest tak, że musimy się ukierunkować i szukać, szukać, szukać. Czasami los wie troszeczkę lepiej niż my sami. No. Buziakuję Was, kochani, dołączajcie do Facebooka, Instagrama, do Patronite'a i w ogóle. Do zobaczenia za tydzień.